Redakcja A R N kropka E U wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
A R N dot E U.
PlayStation pięć. Oglądaliście prezentację najnowszej konsoli od Sony? Nie? Nic straconego, zaraz nadrobimy. Specyfikacje już znamy, a jak nie, to zapraszam do dziewiętnastego ARHN.TECH, gdzie się troszkę szerzej o tym rozgadałem. Tak czy siak, podsumowanie jest takie, że konsole nadchodzącej generacji są bardzo mocne. A na papierze Xbox jest troszkę mocniejszy niż PlayStation, mimo że PlayStation ma super duper S S D. Czego zatem dowiedzieliśmy się na konferencji? Dwóch rzeczy, choć nadal nie tej, na którą wszyscy czekamy, ale o tym zaraz. Pierwsze to wygląd. Jak już chyba standardowo w tym wypadku, nikomu się nie podoba. A i tak wszyscy kupią. Tak samo było z P S cztery i Xboxem One. Tak identycznie jest teraz i nie powiem, niektóre memiki są całkiem zabawne. Większość oscyluje wokół tego, że maszynka od Sony wygląda jak bardzo duży router i to raczej nie jest wynik jakichś tam szalonych designerskich wizji, a raczej potrzeby zaprojektowania prawdopodobnie bardzo wymagającego i wydajnego systemu chłodzenia i wyszedł statek kosmiczny. Ale zajmując się wyglądem, wiele osób pomija najważniejszy aspekt piątki, przynajmniej moim zdaniem. Chodzi o to, że zostały zaprezentowane dwie wersje konsoli z napędem optycznym i bez. To najprawdopodobniej odpowiedź na w pełni cyfrowego Xboxa One, który jest już z nami na rynku od paru lat i świetnie sprawdza się wśród ludzi, którzy korzystają jedynie z abonamentu Xbox Live Gold. Bardzo możliwe, że zatem ta wersja cyfrowa będzie zauważalnie tańsza i skierowana raczej do casualowych graczy korzystających, dajmy na to, z PlayStation Plus. Albo nie chcących bawić się po prostu w płytki. A właśnie, możliwe, że będzie tańsza, bo tego jeszcze nie wiemy. To jest ta wielka niewiadoma, o której mówiłem wcześniej. Nadal do publicznej wiadomości nie została podana cena. Widać tutaj taką strategię między niebieskimi i zielonymi, że jedni robią kroczek, potem drudzy robią kroczek, potem znowu ci pierwsi, ale nadal obserwują swoje poczynania bardzo dokładnie i żadna z firm za nic nie chce ujawnić ceny swojego sprzętu. Podejrzewam, że każda z nich czeka, aż ta druga powie, ile będzie kosztować ich konsolka, żeby potem wejść dumnie na scenę i powiedzieć: aha, a nasza jest dwadzieścia dolarów tańsza. To może być punkt sprzedażowy, bo gry... No cóż, jeżeli chodzi o Xboxa, to ekskluzywy od dawna nie są jego mocną stroną. Jeżeli zaś mówimy o PlayStation, to zaprezentowało całkiem ciekawą pulę tytułów na start. Znajdziemy tam kilka ekskluzywów, jak i sporo gier na czasową wyłączność, które docelowo mają trafić również na inne platformy. Generalnie całość jest całkiem dobrze skomponowana. Są nowe gry ze znanych uniwersów, są remastery, jest garść indyków, jak i kilka tytułów, które mogą stać się zaczątkiem nowych, fajnych serii. Ale Mówiąc całkowicie z mojego punktu widzenia, nie ma tam system sellerów. W sensie nie ma niczego, co by mnie skusiło osobiście do zapłacenia premierowej ceny tego sprzętu na chwilę obecną. I nie zrozumcie mnie źle, są tam gry od dawna wyczekiwane przez społeczność. Prawdopodobnie najbardziej wyczekiwanymi tytułami jest najnowszy Ratchet i Clank albo Spider-Man Miles Morales, czy remake jedenastoletniego Demon's Souls. Niewątpliwie gracze przyciągną też takie rozpoznawalne marki jak Gran Turismo, Oddworld czy przygody Sackboya z Little Big Planet. Na pewno część skusi się też na nowe produkcje, jak interesująco zapowiadający się projekt Athia czy Stray. Ale w moim odczuciu to nadal nie są pozycje tak mocne, jak dajmy na to Legend of Zelda Breath of the Wild, które bardzo mocno przyczyniło się do szybkiej sprzedaży Switcha zaraz po jego wypuszczeniu. Ale może się mylę. Dajcie mi znać w komentarzach, czy któraś z gier zaprezentowanych w trakcie konferencji z miejsca przekonała Was do zakupu PlayStation pięć. A teraz wy, moi drodzy pecetowcy, co tam? Czujecie się zaniedbani? Zupełnie niesłusznie. Powiedzieliśmy sobie niedawno o pierwszych przeciekach w związku z nadchodzącą R T X-ową serią trzy tysiące, a teraz możemy się oprzeć na kolejnych przeciekach. Niemieckie Igor's Lab na podstawie dostępnych informacji i przewidywań stworzyło prawdopodobny scenariusz kolejnych testów powstających kart. Wynika z niego, że obecnie prototypy znajdują się w fazie D V T, czyli Design Validation Test, podczas których Nvidia testuje najróżniejsze projekty pod kątem wydajności, kosztu produkcji i tak dalej. Przewidują również, że prezentacja gotowego produktu miałaby się odbyć we wrześniu. Ja obstawiałem, że stanie się to pod koniec sierpnia w okolicach wirtualnego Gamescomu. Wychodziłoby na to, że nie machnąłem się dużo w swoich przewidywaniach, ale jak będzie, to dopiero zobaczymy. Jednak to nie jedyna informacja. Pojawiły się bowiem kolejne plotki na temat R T X trzy tysiące dziewięćdziesiąt. Chcę jednak zaznaczyć, że w momencie tworzenia tego materiału to są jedynie plotki, ale mówi się, że zarówno R T X trzy tysiące dziewięćdziesiąt, jak trzy tysiące osiemdziesiąt mają posiadać dwustronną płytę P C B, na której ma się znajdować dodatkowy koprocesor oraz osobne chłodzenie. W każdym razie zapowiada się naprawdę gruba karta. Jestem coraz bardziej ciekawy testów wydajnościowych. Już nie mogę się doczekać, aż nie wydam na nią pieniędzy, bo jestem cebulakiem. A na koniec zgoła inna rzecz. Nie chcę zaczynać tego tematu, bo ostatnimi czasy nie mam na to psychicznej siły, ale obowiązki to obowiązki. Jestem chyba dziennikarzem branżowym, a to jest technicznie rzecz biorąc temat branżowy. Mamy czerwiec. Od kilku lat w czerwcu na świecie celebrowany jest tak zwany Pride Month, czyli miesiąc, który w założeniu ma służyć pokazywaniu, że osoby o innych orientacjach seksualnych to normalni ludzie, którzy żyją i pracują pośród nas.
Dlatego wiele instytucji, w tym prywatne firmy, czynią jakieś działania, oportunistycznie czy nie, po to, by pokazać wsparcie osobom, dla których własna seksualność jest problematyczna, czy ze względu na brak edukacji, czy ze względu na otoczenie, czy z innych przyczyn. Jedną z firm, która postanowiła okazać wsparcie, jest C D Projekt, który zrobił to zmieniając swoje barwy na tęczowe. Ze względu na to, że C D Projekt jest firmą wyrosłą na polskim gruncie, a w swoim portfolio ma grę z uniwersum czerpiącego garściami ze słowiańskiej mitologii i tradycji, spółka stała się niejako naszą dumą narodową i niewątpliwie przyciągnęła osoby cechujące się patriotyzmem konsumenckim, co jak mi się wydaje może często iść w parze z tradycjonalistycznym spojrzeniem na świat i problemy społeczne. No i w komentarzach ludziom popuściły emocje. Część drobnych akcjonariuszy zagroziła sprzedażą akcji spółki, prawdopodobnie próbując wywrzeć na firmie jakąś zmianę, co na krótką metę poskutkowało spadkiem wartości pojedynczej akcji z trzystu osiemdziesięciu jeden złotych na trzysta siedemdziesiąt trzy. Jednak w momencie nagrywania tego materiału jest warta już sporo więcej niż przed spadkiem, bo trzysta osiemdziesiąt sześć złotych, w szczycie osiągając nawet trzysta dziewięćdziesiąt. Zgaduję więc, że niewidzialna ręka rynku zweryfikowała. Ale śmieszki na bok. Mam do was apel. Ludzie, ogarnijmy się. Nie widzicie, że politycy rozgrywają nas jak chcą, a my się obrzucamy inwektywami w komentarzach jak małpy gównem? A wszystko dla ich politycznego zysku. Nigdzie nas to nie zaprowadzi. Niezależnie od tego, z którym biegunem sceny politycznej się utożsamiasz, proszę, jak gdy napiszesz wściekły komentarz, weź głęboki oddech i go skasuj, albo napisz od nowa w trochę innej formie. Możliwe, że za dwa tygodnie kampania prezydencka się skończy, ale rozdrapane rany naszego społeczeństwa będą trwały latami ku uciesze tych, którzy zbijają na tym kapitał. Nigdzie nie dojdziemy szczując się nawzajem. Włączcie myślenie, nie dajcie ponosić się emocjom, nie karmcie trolli, bo oni dokładnie tego chcą. I trzymajcie się. Przejdziemy przez to wszyscy. Pa, pa!